Andrulewicz, Mateusz Czublun, Ryszard Łukaszewicz, Adam Zając,
Dawaj, Adaś!
Miłosz Lenart, Jarek Janiuk,
Będziemy kibicować!
Kacper Szczęsny, Tomasz Usarek, Artur Czerwoński, Marcin Ciesielski, Krzysiek Smoliński,
Brawo, Krzychu!
wspomniany Emanuel Zarembagu.
Start!
I ruszyli. Trzymajcie się mocno, twardo, walczcie o swoje na tej trasie. Za moment zobaczymy, kto będzie prowadził ten wyścig, jak ułoży się w nim rywalizacja.
A skoro cały czas tutaj mowa o czasie, to przypominam, że w naszej strefie Expo jest stanowisko Garmina. Tam oczywiście całe mnóstwo gadżetów, gadżetologii, którą biegacze uwielbiają najbardziej. Są też inne urządzenia do pomiaru czasu, które możecie wykorzystać w innych sportach. Namawiam do tego, żeby sobie pójść, obejrzeć, zobaczyć, jak wyglądają najnowsze modele i wybrać być może coś, co wam przypadnie do gustu albo skradnie wasze serce. Wiadomo, nie zawsze kupujemy rzeczy, które potrzebujemy, czasem kupujemy rzeczy, które kochamy.
Mateusz Czublun na prowadzeniu, ale widzimy tutaj cztero, pięcio, sześcio, siedmioosobowa stawka, za nią mocna kilkunastoosobowa grupa. Oni wiedzą, jak rozgrywać tego typu wyścigi na tysiąc sześćset dziewięć metrów na jedną milę.
A jak tak Państwo sobie siedzicie wygodnie i macie chwilę czasu, to zawsze możecie ściągnąć aplikację Roster Athletics, tam sprawdzacie wyniki dzisiejszego biegu, szukacie biegu jedna mila, no i tam sprawdzacie na bieżąco, kto jaki ma czas. Tam też jest kategoria Open, która jest na bieżąco aktualizowana, więc wiadomo, kto w kategorii Open jest na pierwszym miejscu.
O, przypominamy, bo już teraz będziemy zerkać coraz dokładniej na ten zegar, jak wyglądał wynik zwycięzcy z zeszłego roku, cztery dwadzieścia pięć zero jeden, Daniel Żochowski, ale on w tym roku nie startuje, więc zobaczymy, czy uda się komuś pobić jego osiągnięcie. Tak jest, jedziemy swoje cały czas, trzymamy mocno. Widzimy tutaj i słyszymy podpowiedzi. Igor Sajda, to do niego kierowane te meldunki, podpowiedzi od kolegi Łabęckiego. Gratulujemy kolegę Łabęckiego, to zaraz zobaczymy chyba na trasie. A Igor Sajda będzie podpowiadał. Trzymaj, trzymaj, Łabędź, trzymaj, trzymaj, ciśnij ostro, mocno, prawa ręka, lewa noga.
Trzymaj i rób swoje. A nie jest łatwo robić swoje, jak się widzi innych biegaczy, którzy biegają szybciej, chciałoby się trochę podkręcić, ale później się płaci za takie decyzje.
Dawaj, Emanuel, ciśnij równomiarowo, elegancko, koszuleczka już prawie sucha, na wiór, jeszcze na dzwoneczek musisz zasłużyć, jeszcze chwilka. Dariusz Kosiorek, bardzo dobry bieg i dzwoneczek, cztery pięćdziesiąt sześć po trzech okrążeniach i zostanie to ostatnie przed nimi. Igor Sajda słyszał, dalej tak trzymaj, rób swoje. Jest uśmiech, z tym jest kontakt z bazą i to też jest dla nas wartościowa informacja. Józek Andrejczuk też już na ostatnim okrążeniu. Kończy Miłosz Lenart swoje trzecie kółko. tysiąc dwieście dziewięć metrów w nogach, zostaje czterysta do mety.
Ależ finisz, co tam się dzieje? Zdarte gardła, ale ścisnął mocno, mocno robota. Patrzymy, Emanuel, tak jest, ciśnij na pierwszym torze, nic nie zmieniaj. Brawo, brawo, Artur Czerwoński. On wygrywa, Artur Czerwoński, pięć trzynaście sześćdziesiąt setnych. To jest czas zwycięzcy szesnastej serii. Brawo panowie, ciśniemy do samego końca. Jarek Janiuk, mocna robota na ostatnich metrach. Przyspieszeniem popisali się kolejni zawodnicy, a wśród nich między innymi Cezary Kmieć. Wielkie brawa. Super finish Ryszarda Łukaszewicza. Patrzymy, pięć pięćdziesiąt, sześć minut połamane. Świetna robota. I znowu Miłosz Lenart, to już jest końcóweczka. Dawaj Miłosz! I meta jest twoja, sześć minut, równiuteńko. Został nam na trasie Emanuel Zaręba-Głód, zatem czekamy na Emanuela. Manu, meta już blisko, ostatnia prosta przed tobą.
Brawo! No to mamy komplet. I kolejnych biegaczy na starcie. Aleks Szumski, Paweł Seremak, Stanisław Steć, Mateusz Dubek, Robert Marczuk.